Na wstępie dziękuję Wam za subskrypcję, lajki, komentarze oraz zapraszam Was do wsparcia kanału. Nie przedłużając, zapraszam Was do recenzji. Materiał ten nie jest sponsorowany. Dzisiaj recenzja Beyerdynamic, Beyerdynamic
Biodynamic.
Beyerdynamic.
D T dziewięćset dziewięćdziesiąt Pro dwieście pięćdziesiąt ohm. Słuchawki studyjne do miksowania, do nagrywania w studiu i do wszystkiego tego, czego potrzebujecie. Zobaczmy sobie na unboxing. Tak prezentuje się nasze pudełko. Nowe pudełko. Tu mamy specyfikację techniczną. Fajne jest to, że to jest dwieście pięćdziesiąt ohmów. Do tego potrzebujemy zewnętrznego interfejsu, żeby odpalić takie słuchawki. A tak słuchawki prezentują się w opakowaniu. Wyciągamy sobie i na pierwszy rzut oka, co mnie tutaj zafascynowało w tych słuchawkach, to jakość wykonania oraz, co ciekawe, welurowe, bardzo wygodne nauszniki. Jak raz założyłem, to nie chciałem ich zdjąć. Do tego mamy też pokrowiec oraz instrukcję obsługi. Zresztą tutaj, jak widzicie, osobiście z pokrowca nie korzystam, ale do tego to jest fajny bajer. Słuchawki tak się prezentują z boku. Słuchawki, przypominam, że są otwarte, czyli będziemy słyszeć dźwięki otoczenia, aczkolwiek jeżeli słuchamy sobie muzyki, albo gramy w gry, albo na przykład, y, robimy coś, jakieś tam pracę z, z miksem, albo też z masteringiem i odpowiednio to brzmi w naszych słuchawkach, to nie będziemy słyszeć otoczenia. Do tego też mamy tutaj złącze z mini jack na jacka sześć przecinek trzy milimetra, czyli od razu będziemy mogli sobie do naszego interfejsu audio podłączyć i działać już na takich gotowych słuchawkach. Więc myślę, że naprawdę warto się nimi zainteresować, bo raz, że bardzo dobrze grają, dobre są pasma przenoszenia, a dwa, że są mega wygodne i ucho się nie męczy. Osobiście potestowałem trochę te słuchawki i z początku byłem do nich sceptyczny z uwagi na otwartą obudowę. Natomiast jeżeli przyszło co do czego, słuchania odsłuchu, nagrywek, dźwięków, sampli, słuchania muzyki, a tak słuchawki leżą na moich uszach. Zobaczmy sobie instrukcję obsługi, albo w zasadzie poradnik. Otwórzmy i sprawdźmy, co producent tutaj pisze. A teraz przyszedł czas na studio. Podłączyłem sobie słuchawki do Novation Audio Hub dwa razy cztery. Świetnie grają, nie ma żadnych problemów z odsłuchem. A tak słychać przy otwartej obudowie. A wy dajcie znać, co myślicie o takich słuchawkach, czy warto je kupić. Jeżeli wam się materiał podoba, zostawcie kciuka, napiszcie komentarz i koniecznie zasubskrybujcie kanał po więcej takich lub podobnych recenzji. Ja tymczasem uciekam, trzymajcie się, cześć!